Witajcie, Boża Rodzino. Witamy Was z Jackiem bardzo serdecznie i chcemy Wam wyjaśnić pewne kwestie techniczne z tego powodu, że tutaj w tej części Ustronia, gdzie mieści się budynek fundacji, jest dosyć kiepski internet. Nie jesteśmy w stanie prowadzić transmisji online, stąd będziemy nagrywać przynajmniej raz w tygodniu takie krótkie filmiki celem zachęcenia i przypomnienia pewnych rzeczy, ale także pobudzenia Was być może do nowych inicjatyw, których do tej pory nie praktykowaliście. Jako wstęp chciałbym przytoczyć dwa fragmenty Pisma Świętego, które podkreślają fakt, w jaki sposób Pan Bóg jest w kontroli wszystkich wydarzeń życia. Pierwszy fragment znajdujemy w Księdze Amosa w trzecim rozdziale, wiersz siódmy mówi w ten sposób. Zaiste nie czyni Wszechmogący Pan nic, jeżeli nie objawił swojego planu swoim sługom prorokom. I chcę się z wami podzielić pewną refleksją, <clears throat> coś co miało miejsce kilka lat temu, a mówiąc dokładniej, było to w kwietniu dwa tysiące dwunastego roku. Alinka w swoim cichym czasie przeżyła bardzo mocno pewien fragment Pisma Świętego i odebrała to, że Pan Bóg zwraca się do nas i mówi o pewnym nieokreślonym czasie. Mianowicie były to słowa z dwudziestego szóstego rozdziału Księgi Izajasza, wiersz dwudziesty. Wejdź więc, mój ludu, do swoich pokojów i zamknij swoje drzwi za sobą, skryj się na chwilkę, aż przeminie gniew, aż przeminie zagrożenie. I wówczas, kiedy z Alinką rozmawialiśmy, nie wiedzieliśmy, czego to dotyczy. Oboje odebraliśmy, że Pan Bóg zwraca nam uwagę na coś, co w niedalekiej i nieodległej przyszłości będzie miało miejsce, bo mamy świadomość eschatologicznego wymiaru wielu wydarzeń, które wokół nas się toczą i bez jakichkolwiek pokuszeń w kierunku nadinterpretacji nie wiedzieliśmy, to może dotyczyć prześladowania, ale może dotyczyć jakiejś plagi, która w wymiarze eschatologicznym jest opisywana nawet w Księdze Objawienia. I podzieliliśmy się w wąskim gronie przywódców na ten temat, że prawdopodobnie będzie czas próby dla Kościoła, kiedy będziemy musieli pozostać w domach z różnych powodów. Nie będziemy mogli naszych domów opuszczać. I wtedy będzie to testem dla Kościoła, zarówno w kategoriach naszych więzi, ale także i w jaki sposób Kościół jest mocny poprzez Kościół domowy, poprzez grupy domowe, w których na co dzień funkcjonujemy. Alinki już nie ma wśród nas, ale ja sądzę, że te słowa prorocze, które Bóg jej dał wówczas, dotyczą tego czasu, w którym się obecnie znajdujemy. Wielu z was jesteście zamknięci w swoich domach i być może poddajecie się strachowi, który jest troszeczkę podsycany przez media. Słowo Boże mówi w pierwszym, w drugim liście do Tymoteusza, w pierwszym rozdziale, siódmym wierszu, że Bóg nie dał nam ducha strachu, ale miłości, mocy i trzeźwego myślenia. I właśnie strach, poddawanie się strachowi, tej negatywnej wierze, obawa przed realizacją negatywnego scenariusza okrada nas z miłości, Trzeźwego myślenia, ale tak samo i mocy. I dlatego apelujemy przede wszystkim o trzeźwe myślenie. Te ograniczenia, które władze wprowadziły, są dobre. Zwróćcie uwagę, Słowo Boże mówi, że będzie taki czas, że będziecie się musieli się zamknąć w swoich domach i pozostać, poczekać przez chwilę. To jakiś czas potrwa. I nie wolno nam się poddawać strachowi. Powinniśmy pobudzać siebie nawzajem do trzeźwego myślenia, ale także pamiętać o tych, którzy być może o wiele większym samotnieniu niż my, mający kontakt ze sobą, yy, mogą źle odczuwać ten czas izolacji. Pamiętajmy o ludziach starszych, pamiętajmy o ludziach samotnych. Chcemy się zatroszczyć o tych, którzy być może opieki potrzebują, a nie mają oparcia w najbliższym kręgu rodzinnym. Chodzi tu o szczególny wymiar opieki, żeby także sobie nawzajem usługiwać tym, co w okresie zagrożenia Bóg ustanowił jako coś, co jest wielkim zabezpieczeniem. Przypomnijmy sobie, po co była ustanowiona Pascha. To był pewien akt proroczy, pomazanie odrzwi krwią baranka, które sprawiło, że zagrożenie ominęły te domostwa, yy, których Pascha była obchodzona i krew baranka była na odrzwiach. Jesteśmy ludźmi Nowego Testamentu. Naszym barankiem wielkanocnym, za kilka tygodni będziemy wchodzić w Wielkanoc i będziemy wchodzić w Paschę, jest Pan Jezus. Zachęcamy was dzisiaj z Jackiem. I to jest głównym powodem, dlaczego tę yy, krótką informację chcemy nagrać, do tego, abyście być może zaczęli praktykować coś, do czego od wielu lat was zachęcamy. A ja szczególnie do, zwracałem się do kapłanów naszych domostw, do mężów i ojców, by celebrować wieczerzę w swoim domu. Przez spożywanie ciała Pana Jezusa Chrystusa mamy uzdrowienie. Przez spożywanie krwi Pana Jezusa Chrystusa mamy ochronę. Omija nas gniew. Jezus wziął na siebie konsekwencje naszej głupoty, naszych grzechów, ale w tym też jest i nasze uzdrowienie. Pascha, po hebrajsku Pesach, znaczy ominąć. Że zagrożenie omija domostwa tych, którzy ten akt proroczy celebrują. Nie jesteśmy w stanie się zgromadzać. Owszem, spotykamy się w środy na grupie modlitewnej mężczyzn. Zapraszam serdecznie panowie, jeżeli do tej pory w tym nie uczestniczyliście. Tam zawsze obchodzimy wieczerzę i będziemy siebie nawzajem sobie instruować. Ale nie możemy organizować zgromadzeń większych niż pięćdziesiąt osób. To może być ograniczone nawet do dziesięciu osób niebawem. Na to musimy być przygotowani. Ale w domach możemy się zgromadzać. Możemy celebrować coś, co jest naszą ochroną, ostoją, ale także wejściem w pełne dziedzictwo tego, co Pan Jezus zrobił na Golgocie. I dlatego chcemy wam z Jackiem podpowiedzieć. Weźcie taką prostą instrukcję, która jest zapisana w pierwszym liście do Koryntian w dziewiątym rozdziale od dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego wersetu. Ja nawet nie będę czytał. To apostoł Paweł opowiada o tym, jak jemu zostały przekazane przez Pana Jezusa słowa ustanowienia, że on to przejął od samego Pana Jezusa Chrystusa i teraz uczy Kościół, jak celebrować tę pamiątkę.
I tam macie poszczególne wersety. Jak przeczytacie, zobaczycie, są etapy, które są wstępem do spożywania ciała i potem kolejne wersety do spożywania krwi. I potem jest powiedziane takie mocne prorocze podkreślenie, że ilekroć ten chleb jemy, z tego kielicha spożywamy, tak naprawdę wykonujemy pewną proklamację. Ogłaszamy wobec całego świata, widzialnego i niewidzialnego, dzieło Golgoty. Ogłaszamy go nad sobą i w to dzieło wchodzimy. Jacku.
A ja ostatnio odebrałem na modlitwie taki, yy, przeczytałem fragment z Księgi Izajasza z sześćdziesiątego drugiego rozdziału, to jest ósmy werset, tam się zaczyna. I to brzmi tak. Pan przysiągł na swoją prawicę i na swoje mocne ramię, już nigdy nie dam twojego zboża, i tutaj wiadomo, yy, zboże, chleb można powiedzieć, na pokarm twoim nieprzyjaciołom, a cudzoziemcy nie będą pili twojego wina, przy którym mozolnie pracowałeś. Lecz ci, którzy zbierają zboże, sami je będą spożywać i wysławiać Pana, a ci, którzy zbierają wino, sami będą je pić w przedsionkach mojej świątyni. I odebrałem, odebrałem ten fragment jakby w kontekście tego, co się obecnie dzieje, co jest wokół nas, całego tego zamieszania, jako takie słowo, które, w którym Pan Bóg mówi, że coś zmienia się w rzeczywistości duchowej. I to nie jest tylko moje wrażenie, tylko tak słyszę z różnych miejsc, różni ludzie to odbierają w podobny sposób, że coś się zmienia w rzeczywistości duchowej. I tak jakby Pan Bóg mówił, tak to odebrałem przez ten fragment, tak jakby mówił, że już więcej nie pozwolę, żeby to, co jest sednem, co jest znaczeniem wieczerzy, było wam wykradane przez przeciwnika. I myślę, że to jest bardzo ważna jakby rzecz na dzisiaj, żebyśmy dobrze rozumieli, o co chodzi, kiedy bierzemy chleb, kiedy bierzemy wino, żebyśmy dobrze rozumieli, że tak naprawdę biorąc udział w tym akcie proroczym, to wskazujemy i myślimy o tej rzeczywistości, która wydarzyła się na krzyżu. Jezus umarł na krzyżu za nasze grzechy, Jezu, krew Jezusa została przelana po to, żebyśmy my byli usprawiedliwieni, a Jego ciało było bite, było ukrzyżowane po to, żebyśmy my mogli być też zdrowi, bo tak jak czytamy w Księdze Izajasza, to jest pięćdziesiąty trzeci rozdział, jest napisane, czwarty, piąty werset, jest napisane o tym właśnie, że Jego ranami, Jego sińcami jesteśmy uleczeni.
Tak. Tak.
Więc ja myślę, że jakby w obliczu tego, co się wokół nas dzieje w ogóle w całym tym zamieszaniu związanym z wirusem, to jest tylko w jakimś sensie próba dla nas i test, i też takie, takie, taki czas na przekierowanie naszego myślenia i skupienia na rzeczach, które są najważniejsze. I to, co Henryk mówił o Wieczerzy Pańskiej, to tak naprawdę Kościół w pierwszym wieku spotykał się głównie po to, żeby łamać chleb. To był jeden z takich głównych punktów ich spotkań. Oni się spotykali na łamaniu chleba i to było właśnie w tym momencie mowa o wieczerzy, więc oni byli skupieni na tym, co Jezus zrobił, co się stało na krzyżu, jakie jest nasze dziedzictwo, jaka jest nasza tożsamość. Z krzyża płynie całe nasze Sprawiedliwość dla nas, usprawiedliwienie, nasza tożsamość, nasza świętość, to wszystko płynie z krzyża, bo tam nastąpiła ta zamiana. My staliśmy się sprawiedliwi, a Pan Jezus wziął na siebie nasze przekleństwo, naszą karę, nasze grzechy. I, i to jest coś, co ja też bardzo mocno właśnie w tym czasie odbieram, że to jest... I to też jest takie jedna z rzeczy, które, które Romek Górniak powiedział, że on odebrał w I H O P-ie, kiedy był ileś tam lat temu, takie słowo, że wieczerza jest posiłkiem czasów ostatecznych. I mi to mocno rezonuje jakby z tym, o czym ja dzisiaj tutaj mówię, z tym Izajaszem sześćdziesiąty drugi rozdział, ósmy werset i dziewiąty. Ja go przeczytam jeszcze raz. Lecz ci, którzy zbierają zboże, sami je będą spożywać i wysławiać Pana. To jest reakcja na, na to, co, czego doświadczymy, kiedy będziemy spożywać wieczerzę. A ci, którzy zbierają wino, sami je będą pić w przedsionkach mojej świątyni. I później jest taka zapowiedź tego, że, że to jest też moment, w którym nadchodzi Pan. Ja przeczytam jeszcze trzy wersety i e, przechodźcie, przechodźcie przez bramy. Gotujcie drogę ludowi, torujcie, torujcie ścieżkę, usuwajcie kamienie, podnieście, podnieście sztandar nad ludami. Oto Pan ogłosił aż po krańce ziemi. Powiedzcie córce syjońskiej, oto nadchodzi twoje zbawienie. Oto jego zapłata idzie z nim, a jego nagroda już jest przed nim. I nazwą ich ludem świętym, odkupionymi Pana, a ciebie nazwą poszukiwaną, a nie miastem porzuconym. I myślę sobie, że, że, że to, ta, ta, ta mowa o tym, że Pan Bóg mówi, już więcej nie pozwolę wykradać przeciwnikowi, nie, nie pozwolę rozmywać znaczenia tego, czym jest wieczerza, jakie jest znaczenie wieczerzy, jest jakby zapowiedzią też tego, że Pan nadchodzi. Że, że, że podnieście sztandar, torujcie drogę. To wszystko są słowa o tym, że nadchodzi Pan, nadchodzi odpłata, nadchodzi zapłata, nadchodzi zbawienie. I, I myślę, że to też jest taki czas, w którym ludzie będą widzieć różnicę między tymi, którzy budują na tym twardym, stałym fundamencie, a tymi, którzy nie budują na fundamencie, którym jest Jezus Chrystus. I, i myślę, że to jest taki przekaz na, na dzisiaj, którym chciałem się podzielić z wami.
I pamiętajmy też o tym, że ten fragment mówi: pocieszajcie, pocieszajcie mój lud. Będziecie zaabsorbowani zagrożeniem wieloma rzeczami, które się dzieje, ale nie zapominajcie o tym, Pan Bóg mówi, byście pocieszali mój lud. Bóg ma zasadę: wpierw Żyda, potem Greka. Najpierw swój lud, potem ludzi z narodów. Jeżeli naprawdę chcemy i oczekujemy Bożej ingerencji, Bożego przebudzenia w naszych narodach, chciejmy błogosławić Izrael. Na koniec, kochani, chciałbym zadedykować wam fragment Pisma Świętego, które sądzę, że wszyscy dobrze znacie. Potraficie go zacytować. Jest to taka instrukcja, w jaki sposób chodzić w Bożym pokoju, udzielać Bożego pokoju i emanować Bożym pokojem, bo ludzie żyją w strachu wokół nas. I kto jak kto, ale to jest czas dla Kościoła, żeby powstać w Bożym pokoju i udzielać Bożego pokoju. I Słowo Boże, będę parafrazował te słowa. Mówi, nie udawajcie, że się nic nie dzieje i że nie jesteście pod presją lęku.
Ale swój lęk, swój strach, <clears throat> swoje troski i obawy w formie wyznawania chciejcie nazwać po imieniu i oddać je Bogu. A w to miejsce Bóg da swój pokój, który będzie strzegł waszych myśli, waszego serca i uczyni was oazą swojego pokoju. Tylko rzecz ciekawa, dowodem na naszą gotowość do współpracy z Panem Bogiem, przyjmowaniem Bożego pokoju, by być też ostoją Bożego pokoju, jest werset ósmy, który na koniec chcę sobie i każdemu z was dzisiaj zadedykować. W oryginale greckim on dosłownie brzmi w ten sposób. Jeżeli w tym wszystkim, co was otacza, co was napawa lękiem i strachem, jest coś prawdziwego, poczciwego, sprawiedliwego, czystego, miłego, chwalebnego, co jest cnotą i godne pochwały, na tym skupcie wasze myśli. O tym myślcie, tam zakotwiczcie wasze myślenie. Zatem pozytywne myślenie, pozytywne oczekiwanie, optymizm i wybieranie w tym całym zagrożeniu tego, co jest przejawem tego, że Bóg współdziała ku dobremu ze wszystkim, którzy Boga miłują, jest naszą ostoją. I to uczyni nas przyczółkami Bożego Królestwa i Bożego Pokoju. Tym was chcemy błogosławić, tymi słowami was pozdrawiamy, czekamy na odzew z waszej strony i będziemy się w ten sposób komunikować z wami. Niech was Bóg błogosławi swoim pokojem i pamiętajcie, On jest Bogiem pokoju i On miażdży przeciwnika pod naszymi stopami. Jeżeli my wpierw przybliżamy się do Boga, a potem w autorytecie imienia Jezusa Chrystusa potrafimy się przeciwstawić Jego przeciwnikowi. Niech Boży pokój będzie z wami.